W, w dniu czternastego maja dwa tysiące trzynastego na europejskim serwerze World of Tanks polski Community Team spróbował rozegrać bitwę historyczną na podstawie bitwy pod Hannut, największej bitwy pancernej kampanii belgijskiej z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, która rozegrała się od dwunastego do czternastego maja. Bitwa nie okazała się jakimś wielkim sukcesem, ale ilość ludzi była dosta-, e, była bardzo dobra, ponieważ ludzi było akurat, akurat tylu, ilu potrzeba. Mieliśmy parę, parę osób rezerw-, w rezerwie, nie było nadmiernych tłumów. Nie wiem w końcu, czy rozegrano drugą turę. Tutaj jest pierwsza tura. Po stronie francuskiej oryginalnie udział wzięły czołgi Somua S trzydzieści pięć, które w grze pojawiają się tylko jako niemieckie czołgi premium. Postanowiono więc zastąpić je czołgami B jeden oraz ich niemieckimi kopiami Panzer B dwa, żeby umożliwić jak największej ilości osób udział. Brak ta, e, g-, udział wzięły czołgi H trzydzieści pięć, Hotchkiss trzydzieści, Hotchkiss trzydzieści pięć ton, które są francuskimi czołgami drugiego poziomu obecnymi w grze. W oryginalnej bitwie udział wzięły jeszcze czołgi Panhard i A M R, których w grze nie ma. Postanowiono więc zastąpić je brytyjskimi czołgami, które w miarę oddawały ich sprawność bojową. Tutaj akurat siedzę w kruzjerze drugim. Mieliśmy także ser-, e, mieliśmy także Filipa w kruzjerze trzecim. To była pierwsza walka, pierwsza z sześciu bitew, które rozegrano, a właściwie siedmiu, ale o tym osobna historia. Nie mieliśmy do końca pojęcia, jak uzy-, jak używać czołgów typu cruiser. Początkowo wy-, wydzielono mnie z, z Rio, żebyśmy pilnowali tej strony, co okazało się błędem. Dopiero później odkryliśmy rzeczywistą moc cruisera. I przyspieszę, żeby przewinąć do akcji. Ach, cruisery mają, mają to do siebie w World of Tanks, że są łatwe do przebicia przez karabiny maszynowe, ale mają całkiem niezły wybór dział. Jest klasyczny pompom, Jest Q F Pounder, który akurat w tym czołgu strzela ogniem pojedynczym. No i jest haubica, która trochę zrujnowała plany zamysłów walki, która była ewidentnie do wygrania dla Niemców, mimo że w historii wygrali Francuzi. Ale haubica spowodowała, gdy już odkryliśmy, jak jej używać, że Francuzi mieli większe szanse niż Niemcy. Zatem w pewnym sensie odegraliśmy prawdę historyczną. Tutaj haubica, jeżeli trafi, a to się nie zdarzało zbyt często na mojej załodze. Ile ona miała w końcu? pięćdziesiąt procent plus kawa, czyli osiemdziesiąt procent. Swoją drogą ten czołg muszę przetestować w prawdziwej walce. Bum, tu tylko rozrzut odłamków walnął za sto dwadzieścia. Tutaj pancer jeden pada na jedno trafienie. Jestem pod ostrzałem z karabinów maszynowych. Nie mam wielkich szans na przetrwanie tego i ginę.